Część druga tego rysowania, więc tutaj cały czas były kartki takie puste, a tu coś jest.
Hejka!
No hejka, co tu jest?
Pajęczyna Spidermana.
A tu?
To jest potwór.
Aha, kolejna kartka.
Tu jest napis taki.
Kolejna.
Nic, nic.
O, tutaj ja ci pomagałam rysować.
Tu jest eliksiry Spidermana, tu nie ma tego.
Bo tu taką maskę tobie narysowałam i tu swoją maskę i tutaj tworzyliśmy taką maskę jakby, a tu eliksiry takie, które do nas do znalezienia.
Tu nie ma tego. Tak. Tu nie ma tego.
No, to jest eliksir nieskończoności, to jest eliksir zmysłu, to jest, nie wiem, jakiś poj, może pojednania, <laughs> nie wiem co to jest.
To jest Spidermana maska.
To jest sił, a to jest odnawiania.
I pokaż tą maskę.
Pokazywałam. Tu jakiś kulos się zaczął, różowy.
Kulos tu jest. Kulos tu jest.
Ja go chyba rysowałam, a tu co tu jest?
Tu jest pierdy w tej paczce. Pierdy w tej paczce są. Jak wrzuci się.
Tutaj, o, tu co tu jest? Zupa kolejna, mówiłeś.
Tu jest zupa pieprzowa.
<laughs> Pieprzowa?
I tu są pieprzy koło tego.
A, takie kółeczka, te pieprz taki, tak?
Tak.
A, to takie delikatesy.
<laughs> Żadna kartka.
Co tu jest? Kółko jakieś.
Tu jest kółko. Z parówkami rybnymi. Kółko z parówkami. Czemu ty tu masz czerwony nos?
A nie, bo mi się tak wiesz. Dobra.
Wanna kartka, wanna kartka.
Tutaj co tu jest? Jakieś...
Tu jest walka Spidermana najmocniejsza.
Ło, tu jakiś...
Tu jest kupa lala.
<laughs>
Nie, od tego się odbiło. Tam była pusta kartka.
Aha, to co to jest?
To jest kuchenka, to jest kuchenka, to jest kuchenka.
Klocki chyba Lego? A. Aha, a to?
To są pierdy.
<laughs> Znowu.
Różowe.
O, a to ja rysowałam takiego Spidermana, Nikodemowi narysowałam.
Spider-Man, Spider-Man.
Tu takiego mu narysowałam ze zmysłem, a tu mu takiego narysowałam, oj, nie widać. Takiego małego, który skacze nad miastem, nie widać za bardzo. Mi się najbardziej chyba ten i ten podoba. O, widać trochę.
I ten.
No i ten też jest fajny, nie? Taki i ten też zresztą. Taki tego. No i cały notes, to z tyłu taka naklejka panda, dzielny pacjent, ten. No i Nikodem, co się mówi na końcu? Załóż maskę i wiesz, co się mówi. <laughs> No, ale musisz założyć maskę. <laughs> O. I?
Bye bye, to koniec tego odcinku.
Tak, wszystkich tutaj żegnamy. Następny film może będzie jutro. No, a my was żegnamy, więc bajo! Do jutra!